Około 20% sióstr wykorzystywanych seksualnie w świecie.
20%.
To jest bardzo dużo, ale musimy wiedzieć, że te badania były prowadzone na małych próbach, nie? Więc trudno powiedzieć, jak to się przełoży w momencie, kiedy ta próba będzie duża. My nie mamy tu na myśli tylko i wyłącznie gwałtów, nie? My tu będziemy też zaliczali jakieś próby pocałunków, dotyków, próby gwałtu, próby namawiania sióstr na współżycie, manipulowania nimi w sposób duchowy, bo to jest taka obrzydliwa rzecz, która się zdarza, że księża czy zakonnicy, którzy to robią, mówią, że Bóg tego chce, albo że to jest...
Klasyczne w sektach, że głowy sekt w taki sposób właśnie wykorzystują kobiety.
Tak. Tak. I dokładnie w ten sam sposób wchodzą duchowni w zgromadzenia zakonne, twierdzą, że oni w ten sposób przekażą wyjątkową miłość Boga tej kobiecie, a że one są od nich zależne w takim duchowym wymiarze i naprawdę wierzą, że on mówi językiem Boga. Ja nie rozumiem tego mechanizmu, bo ja w nim nie byłam, ale wiem, że tak to działa, nie? Do tego jeszcze w wielu krajach dochodzi taka przemoc ekonomiczna, dochodzi to, że siostry są finansowo zależne od księdza, że siostry są wysyłane na placówkę, bo ksiądz poprosił właśnie o tę zakonnicę, więc ona jedzie do niego na misję, są tam tylko we dwoje w obcym kraju, więc ona nawet nie ma jak się bronić.